Cześć, witajcie serdecznie. Wracamy. Widzieliście rynek. Teraz o, nad wodą w Serocku. To jest chyba rzeka Narew. Tak mi się coś kojarzy. Ale nie to jest, nie to jest, słuchajcie, istotne. Istotne jest, istotny jest temat dzisiejszej rozmowy. A o czym dzisiaj, kochani, będziemy rozmawiać? <clears throat> Poczekajcie, postaram się mówić głośniej, bo tu trochę zawiewa. Słuchajcie, czego możemy się spodziewać po konferencji, showcase'ie, jak zwał, tak zwał, Microsoftu? Pewnie na pewno, słuchajcie, pewnie na pewno, <laughs> na pewno o czymś zapomnę. No bo nie da się, słuchajcie, wszystkiego, wszystkiego zapamiętać. Ale zacznijmy może od tych pewniaków, tak? Starfield. Troszkę myślę, że będzie na konferencji. E, tłumaczenie i co z czym i dlaczego. Później jest, słuchajcie, ła, mało z synem do wody nie wjechałem. Showcase, to znaczy Direct, Direct Starfielda będzie. Pewnie tam będzie cały gruby materiał poświęcony Starfieldowi, ale na pewno coś ciekawego powiedzą i rzucą na konferencji. No bo być musi. Czy będzie Stalker dwa? Zobaczymy. Jestem ciekaw. Najwyższa pora. Najwyższa pora Stalkera dwa pokazać, coś powiedzieć. Przynajmniej cokolwiek. Jakaś premiera, jakiś może, nie wiem, gameplay. No zobaczymy, zobaczymy. Nie, tutaj mówię, na dwoje babka wróżyła. Różnie może być, słuchajcie, z tym Stalkerem dwa. Wiemy, z czym się Ukraina cały czas zmaga, co się dzieje i co robią deweloperzy. Niektórzy walczą, niektórzy tworzą dalej grę. Wiem, że się też przenieśli. Dobra, lecimy dalej. Forza, Forza. Chyba każdy z nas czeka na konkretną prezentację na Xboxie i na datę premiery. Na pewno data premiery na showcase'ie. Później też ma być jakiś Forza Weekly czy jakiś Forza News i tam ma być jakiś konkretny gameplay. No najwyższa pora pokazać już, jak gierka śmiga na Series X, a nie na P C, tak? Chyba na to najbardziej czekamy. A więc mamy Forzę, mamy Starfielda, mamy Stalkera. Co jeszcze zostało, słuchajcie, z tych premier? Hellblade dwa, Hellblade dwa. No to też już chyba pora pokazać coś konkretnego, jakiś konkretny gameplay i też by się przydała data. Miło by było, jakby się wyrobili w tym roku. Jeszcze na koniec rzucili. Ale jest duża szansa, że sobie ją zostawią tą grę na początek przyszłego roku, żeby coś się działo, żeby coś się było. Pamiętajmy, że wspomnieli o wydawaniu gier co dwanaście miesięcy, czy tam co cztery miesiące, nie, przepraszam, co trzy miesiące. Nawet zaszaleli i powiedzieli, że co trzy miesiące będą wywalać z jakimś e, tytułem. No i to są takie, słuchajcie, pewniaki. Na plotkach nie będę się skupiał, skupię się na tym, co już zapowiedzieli i to, co też wypadałoby pokazać. Kontraband.
Od studia Avalanche, od tych, co zrobili Rage'a dwójki. Tego wydaje mi się, że zabraknie. Tej gry nie pokażą, e, bo słyszałem, że tam ją znowu, znowu na deskę kreślarską wrzucili, więc wszystko zaczyna się od nowa związanego z tym tytułem. Koncepcja się zmieniła, no ale kolejna gra multiplayerowa, kom, przepraszam, multiplayerowa, kolejna gierka pod koopa. Miejmy nadzieję, że będzie lepiej dopieszczona i lepiej wydana niż był wydany Redfall. To jest jeden tytuł. Wiemy, że robią State of Decay trójkę, Unreal Engine piątka. Czy to pokażą? Szczerze, raczej nie. E, więc nie, nie napalałbym się, poza tym i tak się nie napalam. To nie jest mój typ gry, nie moja bajka. Także czy pokażą, czy nie, to w ogóle wiecie, tak naprawdę lata mi to koło. O, tak wam powiem. No ale są, wiem, ludzie, którzy na pewno, słuchajcie, będą zainteresowani tym tytułem i będą sobie chcieli go ograć. Masa ludzi gra w te koopów, ale to też jest, widzicie, to też jest kolejna gierka koop. Indiana Jones od Machine Games, czyli od panów z odpowiedzialnych za Wolverine, za Wolfensteina, przepraszam, Wolverine to Sony. Nie tu, nie tu Bartek, nie tu. Szt. Jedziemy z tym tematem. No i cóż tu może być ciekawego, słuchajcie, kochani. No może być tak, że może wreszcie jakiś gameplay chociaż pokażą. Był już teaser. Poczekaj, synek, poczekaj, poczekaj. Jedziemy z tym ciachem dla pana syna. Proszę bardzo. Nie, ciacha nie chcę, słuchajcie. Ja ciacha też nie chcę. Więc Indiana Jones, tak? Indiana Jones, Indiana Jones. Kolejną rzeczą, ale mówię, nie napalam się, zobaczymy. Mówię, to są takie, wiecie, na chłodno myślę, co może być. Perfect Dark też chyba daleka droga, też daleka droga, ale chciałbym cokolwiek zobaczyć, nie powiem, ale mówię, ale raczej daleka droga. Jak pokażę, to bardziej jako miła, miła, miła niespodzianka niż moje oczekiwania. Fable, Fable, to bym chciał zobaczyć, cokolwiek. Bo teaser e, był już dawno. Fajnie by było, jakby pokazali jakiś gameplay, ale też słyszeliśmy wszyscy, że to jest e, daleka, daleka, daleka pieśń przyszłości. Więc tutaj też się nie napalam. Jak coś będzie, to będzie fajnie, a jak nie będzie, no to trudno, to nie będzie. Długo plotkuje, plotkuje internet, mówi o kolekcji Gearsów. Być może jak pokażą kolekcję Gearsów, to też pokażą najnowsze Gearsy. Może teaser, może coś na silniku gry, jakaś zajaweczka. Coalition długo, długo nic nie wychodzi, nic nie mówi, więc myślę, że jest jakaś realna szansa na jakieś Gearsy. Plotkuje się też o jakimś Halo, o jakimś trybie Tatanka, Battle Royale. Też jakoś tam bez zgrzewek wam szczerze powiem, będzie to będzie, nie będzie to nie będzie. Co zrobić, tak?
Gierka do Obsidiana, Avowed, czyli ich Skyrimo Oblivion, gdzie już widzieliśmy glimpse na silniku gry, Unreal Engine pięć też. No i tutaj też ciekawe, ciekawe, bo podobno gra już jest bliżej niż dalej. Jest szansa na rychłą premierę na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Więc no ciekawe, ciekawe. Mogliby coś pokazać, bo to też już jest, słuchajcie, pora, pora i czas pokazania nam Avowed w ruchu. Microsoft, jakbyś mógł, to, to pokaż. Ale tak jak po raz kolejny wspomniałem, nie napalam się. Co ma być, to będzie. No i co jeszcze, kochani, co jeszcze, kochani? Może jakieś nowe I P, co? Myślicie, że jakieś nowe I P, coś, jakaś niespodzianeczka? Czy coś będzie od, o grze od Hideo Kojimy? Raczej też wątpię, żeby Hideo był gotowy na pokazanie. Raczej teraz jest skupiony na Death Stranding dwa. Robi na playaka, zrobi na playaku, wydadzą, to pewnie się w-, dopiero usiądą za, za ten tytuł roboczy, jakiś horrorek czy coś, nie wiem, jakaś tam kompilacja. Ciężko powiedzieć, o co chodzi, co to, co to, na czym to będzie polegać, jakaś z chmurą doświadczenie. Miejmy nadzieję, że jakaś gra, a nie karcianka na telefon od pana Hideo Kojimy. Będzie śmiech. Uważajcie, bo pod górę wchodzę. Nie jest łatwo. Trochę ważę. Wózek też nie jest lekki. Dobra. Wjechałem, słuchajcie, wjechałem. Popatrzcie sobie z ciałem. Myk. Fajne tu są widoczki. Fajnie tu jest. Miło, fajnie. A przede wszystkim jest pogoda, bo to chyba najważniejsze. Więc mamy, mamy, mamy grę od Hideo Kojimy. No i cóż. I w zasadzie, co, pewnie jakieś bomby do Game Passa. Chciałbym jakąś japońszczyznę, chciałbym jakiegoś slashera zobaczyć tam ten tytuł Sony, co pokazało u siebie na showcase'ie. Już tam czytałem i wrzucałem wam, tak zadyszkę złapałem, bo idę pod górę. Wrzucałem, że jest, e, jest opcja, że wyjdzie też ten tytuł na Xboxa, bo jeszcze firma nie podpisała z nikim żadnej ekskluzywności. I czekamy, czekamy. Słuchajcie, zmienię rękę, bo już mi się trochę zmęczyła ta. Więc się kadr trochę zmieni. Więc no fajnie by było wreszcie jakąś e, Japonię pokazać. Coś przejąć, może jakieś fajne przejęcie w Japonii, może coś z tym też czytałem z byłym twórcą Ninja Gaidena, Tomonobu Itagaki, jakieś umowy, jakieś coś, może ten. Ja wiem, że to jest dziadek, ale wizję ma. Jak mu dadzą dobry zespół i kasę, to będą z tego ludzie. Poczekajcie, poczekajcie, bo oksy spadają. Może w ogóle zdejmę. O, też będzie dobrze. Ciach. Oksy schowane, ręka wraca, bo jednak to lepiej.
No, mówię, bez napa-, bez napalenia, powtórzę, bo już widzieli, widzieliśmy, jak to było, jak się ludzie ponapalali na PlayStation Showcase. Uuu, pozamiatają, ale będzie, ale będzie, no i co? Bezpiecznie, fajnie, ale bezpiecznie. Microsoft moim zdaniem powinien uwa-, dowalić z grubej rury, powinien naprawdę rzucić datami, gameplayami, grami, jakimś fajnym, jednym, jedno fajne ogłoszenie by w zupełności wystarczyło, żeby się przypomniały, powiem wam, stare dobre czasy E trzy, gdzie zawsze na koniec zostawiali takie coś smacznego. Bo nie powiem, że ten showcase, który był rok temu, no słaby był ten showcase Microsoftu. Nic konkretnego. Głupota, że się skupili na dwunastu miesiącach, przez co zawężyli sobie po prostu odbiór i pokazanie nowych jakichś tytułów, zapowiedzi, bo takie rzeczy też są ważne. Słuchajcie, ja lubię wiedzieć, co zagram teraz, za rok, za dwa lata, a ja też lubię wiedzieć, w co zagram w przyszłości. Więc zobaczymy, co jeszcze Bethesda szykuje. Czy oprócz Indiany Jonesa i Starfielda pokażą coś jeszcze? Czy Microsoft pokaże tylko to, co już zapowiedział? A może rzuci jeszcze. To jest coś czytałem, że jakieś stare fan favorite I P ma powrócić na salony. A jak będzie? Czas pokaże. jedenasty już niedługo, więc kochani, dowiemy się, przekonamy się na własnej skórze. A tymczasem, tak myślę, chyba to wszystko. Udało mi się to wszystko jakoś w miarę do kupy zebrać. Nie będę tu wróżył z fusów, bo jest jeszcze sporo, e, teamów deweloperskich, Undead Lab, inXile, gdzie jeszcze nic nie pokazali, więc może od nich zobaczymy jakieś tytuły, a wiemy, że nad jakimiś ciekawymi tytułami, na pewno inXile na jakimś R P G strzelance w Dark Fantasy pracuje. Może coś od Double Fine, czyli gości z Psychonautsa. Podobno bezpiecznie robią trójeczkę. Także tak, no zobaczymy, zobaczymy, słuchajcie. Wiadomo, że zawsze się człowiek nakręca, no bo tak już ma. Nie oszukujmy się, jesteśmy tylko ludźmi. Lubimy się nakręcać, ale tak powiem wam, nakręcam się trochę, ale naprawdę bardzo ostrożnie i nie oczekuję gameplaya, Fable'a z datą i w ogóle, że o Jezu, jak to zerwie. Tylko może jakiś trailer, miło by było. Warto coś wspomnieć, bo od trzech lat zero, a szczerze wam powiem, że jest to najbardziej ode mnie oczekiwany tytuł Xboxowy w tych, z tych zapowiedzianych, a jeszcze nie za dużo pokazanych. No może też jestem ciekawy Gearsów. Co będzie w tych Gearsach sześć? Czy jakieś naprawdę I P przejdzie gruntowne zmiany, nowe animacje dostanie, bo już stare, no to trochę wiecie. No już czuć było, że te animacje po prostu mają swoje lata na karku i wypadałoby usiąść i zrobić coś naprawdę brand new.
To cóż, kochani, to wszystko. Czekamy na showcase'a. Zobaczymy, co tam Microsoft. Big Game u mnie w domu z chłopakami. Będziemy oglądać, komentować, nagrywać. Zaraz po konferencji na pewno pojawi się e, u Tomka nasza relacja, nasze spostrzeżenia. Maciek u mnie będzie, także spokojnie. Z Maćkiem dobrze jest, wszystko w porządku. Tylko po prostu ostatnio, no nie był, nie miał chłopaczyna czasu. Za późno to wszystko wyszło. Ja trochę do Tomka na spontanie, ale Macieja też u mnie będzie. I będziemy przeżywać na chłodno, na gorąco pewnie showcase Xboxa. Trzymajcie się, kochani, to wszystko. Yo!